Jeżeli lubicie wiedzieć więcej, to to wideo jest dla Was, bo brudne łapska Epsteina są głęboko w świecie krypto. Jest źle, jest dużo gorzej, niż nam się wydawało. Mówimy o Coinbase, o Blockstream, o Donaldzie Trumpie, o nowym prezesie Fedu. Zostawcie łapkę w górę dla zasięgu, bo o tym nie usłyszycie w telewizji. No i zaczynam. A więc Coinbase, tak, ta najczystsza, najbardziej regulowana giełda w USA. Z ujawnionych maili wynika, że w roku 2014 Jeffrey Epstein zainwestował 3 miliony dolarów w Coinbase. Pieniądze poszły przez fundusz Blockchain Capital. Jest też mail, w którym Epstein pisze do dewelopera Bitcoina, czyli do Jeremiego Rubina, że ma etyczne wątpliwości co do pompowania tokenów krypto, co dzisiaj wydaje się dość ponurym żartem. Ale zadajmy sobie to cholernie ważne pytanie. Po co? Po co Epstein finansował kryptowaluty? Po co facet handlujący nieletnimi, prowadzący siatkę szantażu, ładuje miliony w giełdę krypto na tak wczesnym etapie? Czy chodziło o rozwój nowej technologii finansowej, która miała dawać wolność? Dajcie znać, jak wy to widzicie. Spójrzmy jednak na to. Mamy maile, w których współzałożyciel Coinbase, Fred Ehrsam, pisze o spotkaniu z Epsteinem. Serio? W 2014 roku Epstein był już po wyroku za nagabywanie nieletnich do pracy. Dlatego warto sobie zadać pytanie, czy ci ludzie nie potrafili używać Google'a, czy po prostu pieniądz nie śmierdzi i przyjmą cokolwiek. Bo to nie są przypadkowe spotkania na kawie, to są inwestycje strategiczne, które Epstein potem spieniężył. No ale idźmy dalej, bo polityka miesza się tu z finansami w najgorszy możliwy sposób. Wszyscy wiemy, że Trump wczoraj ponownie ogłosił się wielkim fanem krypto. Ale spójrzcie na jego kadry. Trump wybrał Kevina Warsha na nowego szefa rezerwy federalnej. A więc Jerome Powell kończył swoją służbę. I wyobraźcie sobie, ten pan, czyli Kevin Warsh, również znajduje się w nowych plikach Epsteina. Warsh jest byłym członkiem komitetu sterującego grupy Bilderberg. Czym jest ta grupa? To jest nieformalny, zamknięty klub elit. Rok w rok spotykają się politycy, bankierzy, szefowie korporacji, media, no i wojsko. Bez kamer, bez protokołów, bez jawnych decyzji. Warto też dodać, że Kevin jest też zięciem Ronalda Laudera, byłego prezydenta Światowego Kongresu Żydów i jest też mężem miliarderki, dziedziczki fortuny Jane Lauder. No ale dobrze, bądźmy też uczciwi. Dokumenty mówią o zaproszeniu na imprezę świąteczną, a więc nie ma dowodów na złe uczynki. Ale sam fakt, że człowiek, który ma decydować o przyszłości dolara, o przyszłości krypto, obracał się w tych samych kręgach co Epstein, budzi to niepokój. Rynki są nerwowe. Czy naprawdę w całym USA nie ma eksperta, który nie jest na liście UPDF-a? Oczywiście to jest pytanie retoryczne.
Warsh nazywany jest pro-bitcoinowy, jednak według tego, co czytałam, jest on raczej sceptyczny co do bitcoina jako pieniądza, bo woli on rozwiązanie CBDC. Więc z jednej strony mamy narrację Make America Crypto Great Again, a z drugiej wstawiamy na stołek gościa z listy Epsteina, który chce cyfrowego dolara. No, trochę mi to zgrzyta. Ale największe rozczarowanie dla wielu maksymalistów i fanów bitcoina to Adam Beck, czyli prezes Blockstream, człowiek cytowany w white paperze bitcoina. Okazuje się, że Epstein finansował Blockstream. Po prostu. Epstein nie tylko dał kasę. Adam Beck i Austin Hill polecieli na wysepkę Epsteina, żeby się z nim spotkać. A jak broni się Adam Beck? Twierdzi, że nie wiedział, że Epstein był po prostu jakimś partnerem. Bzdura. W mailach widać bezpośrednią korespondencję. Wiedzieli, że spotykają się z nim. I przypominam, że chodzi o rok 2014. Epstein był już skazanym przestępcą od 6 lat. Czy naprawdę mamy wierzyć, że twórcy technologii blockchain nie potrafili zrobić researchu? Adam, brałeś pieniądze od potwora. To rzuca cień na całą narrację o etycznym bitcoinie promowaną przez maksymalistów. Słuchajcie, rynek krwawi, sentyment jest fatalny, a wszystkie trupy wypadają z szafy. Czego jeszcze się dowiemy na temat twórców bitcoina, twórców kryptowalut? Inteligentni inwestorzy naprawdę szukają ucieczki od tego systemowego syfu. I to właśnie dlatego w ostatniej dobie rośnie złoto, rosną projekty takie jak Polygon Matic, Kaspa, Hyperliquid. I ciekawostka, w ramach analizy powiem wam, gdzie naprawdę płynie kapitał. Rzućcie okiem na projekt Bitcoin Hyper, bo mimo że rynek krypto spadł o 15% w ostatnim miesiącu, ten projekt zbiera dziennie, uwaga, dziennie, 27 tysięcy dolarów dziennie. Ludzie pakują tam kasę, a więc jeśli jesteście ciekawi, w co pakują kasę i dlaczego, no to linka znajdziecie w opisie filmu. Dzięki, że byliście ze mną w tym śledztwie. Zachęcam do subskrypcji, no i dajcie znać, co myślicie o tej sprawie, bo ja jestem troszkę przybita. Ale widzimy się w komentarzach i do usłyszenia.